Cześć kochani, tu Hisja LARPandBEAUTY. Witam Was na kanale. Dzisiaj kolejny film z cyklu orkonowego. Dzisiaj opowiem Wam o życiu obozowym, a bardziej warunkach obozowych, bo w poprzednim filmie powiedziałam Wam, co macie w ramach akredytacji, a dzisiaj powiem Wam, jak się przygotować, co zastaniecie. W takim razie zaczynamy. Na początek na Orkon trzeba zabrać namiot, trzeba zabrać rzeczy larpowe. Jest dużo osób na grupie orkonowej, które Wam pomogą, jeżeli nie wiecie, jak przygotować strój. Jest też masa już teraz sklepów, które tworzą już gotowe rzeczy na larpy. Na rekwizytorni możecie na przykład kupić broń, jak i też wejściówki na Orkon. Oczywiście Wam podlinkuję na dole, ale oczywiście ten cały szprej larpowy też trzeba zabrać. Trzeba zabrać też ciuchy cywilne, żebyście ciągle w ciuchach larpowych nie chodzili. Tam też po prostu normalnie sobie żyjemy obozowo. I trzeba oczywiście zabrać tam środki higieny osobistej, rzeczy do gotowania, jeżeli planujecie. Oczywiście dokumenty, pieniądze. No, szczegółowa lista jest oczywiście na grupie orkonowej. Ja też pewnie będę robić film z pakowania, bo jestem znana z legendarnego bagażu. Ale z takich rzeczy technicznych to najpierw może jak dojechać na Orkon, bo powiedziałam Wam, gdzie jest Orkon, ale wypadałoby, że to powiedzieć, jak dojechać. Jest kilka sposobów. Pierwszy, jeżeli jesteście zmotoryzowani, wsiadacie w samochód, przyjeżdżacie do Łutowca i parkujecie przy szkole, są miejsca parkingowe wytyczone i jesteście. <laughs> Drugi sposób to jest dojazd PKP do Myszkowa lub Zawiercia. Lepiej do Myszkowa, bo jest zdecydowanie bliżej. I z Myszkowa albo ruszacie się do Łutowca autobusem i to wtedy wysiadacie kawałek przed Łutowcem, wtedy trzeba przejść około kilometra. Lub też możecie skorzystać z tak zwanej taksówki orkonowej. Co to jest dokładnie? Mamy taką grupę Orkon jak dojadę. Tam osoby zmotoryzowane ogłaszają się, kiedy na przykład jadą z danego miejsca i lub ogłaszają, kiedy na przykład chcą odbierać i zawozić, tak, takie osoby, które nie przyjeżdżają autem. Zazwyczaj jest to za symboliczną kwotę i zazwyczaj jest to po prostu zwrot za benę. Wszystko macie tam na grupie, podlinkuję Wam na dole. Jeżeli chodzi o warunki już na miejscu, no to w ramach akredytacji macie pole namiotowe.
Ale jeżeli byście chcieli spać na przykład w szkole, bo jest taka możliwość wynajęcia pokoi, to wtedy na grupie orkonowej odzywacie się do Darka, albo też można wynająć pokoje w pobliskim agro, ale to tak wiadomo, i pokoje w szkole, i pobyt na agro może wiązać się z dodatkowymi opłatami. Jeżeli chodzi o jedzenie, to widać, że ja bardzo lubię jeść. Naprawdę lubię jeść, tylko po prostu nie mogę przytyć. Ale jeżeli chodzi o jedzenie, to jest kilka opcji. Pierwsza są to obiady w szkole. Można je wykupić, są to takie klasyczne, szkolne, stołówkowe obiady, naprawdę można się nażreć. Są oczywiście też śniadania, na śniadania są zwykle parówki albo jajecznica. Też można na przykład wieczorem, często wydają na przykład jakieś placki, więc sporo jest tych opcji szkolnych. Też mamy na terenie obozowiska własną pizzerię. Serio. Pizza wypiekana na miejscu i jest to najlepsza pizza po prostu ever. Po prostu lorki są cudownymi ludźmi, jak większość orkonowiczów, jeżeli nie wszyscy. I po prostu tworzą coś wspaniałego i nas karmią przez cały Orkon. Ale oczywiście też, jeżeli chcecie sobie ograniczyć koszty, no to też możecie gotować. Czy to na grillu, czy na ognisku, ale to od razu Was uprzedzam, że jeżeli czegoś nie zabierzecie ze sobą, no to trzeba będzie to kupić. I tak, w Łutowcu jest mały sklepik, taki wiecie, wiejski sklepik, gdzie są podstawowe produkty, nie wiem, bułki, masło, mąka. Jeżeli będziecie chcieli coś bardziej wysublimowanego, no to trzeba będzie udać się do miasta. I jeżeli chodzi o wypad do miasta, to jak macie auto, no to nie ma problemu, ale jeżeli nie jesteście zmotoryzowani, no to albo dogadujecie się z osobami albo z grupy Jak Dojadę, albo po prostu pytacie po obozowisku, czy robicie ogłoszenie na tablicy ogłoszeń, że chcielibyście po prostu, szukacie transportu do miasta. To jest jedna opcja. Albo druga opcja to jest, że taka osoba, która jedzie do miasta danego dnia, może Wam zrobić te zakupy, ale po prostu na podstawie Waszej listy. Tylko pamiętajcie, że musicie mieć gotówkę, bo w Łutowcu, to jest wioska na 170 osób, nie ma bankomatu, więc bądźcie na to przygotowani. Są oczywiście przy szkole na obozowisku też wytyczone miejsca, gdzie można na przykład naładować telefon. Proszę też, żebyście się zapoznali na przykład z regulaminem Orkonu oraz etykietą orkonową. To bardzo Wam pomoże, ponieważ wszystkim nam zależy, żebyśmy się tam wszyscy dobrze czuli, żeby każdy czuł się komfortowo. Jesteśmy przeciwni wszelkiej agresji, więc proszę, żeby się zapoznać, tak, z tymi regulaminami. Obowiązuje prawo polskie nas, obowiązują nas pewne zasady, więc pamiętajcie o tym.
Oczywiście podlinkuję Wam na dole. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do warunków na miejscu, to oczywiście piszcie w komentarzach, możecie pisać do mnie też na fejsie, albo możecie po prostu zadać takie pytanie na grupie orkonowej. Bardzo chętnie Wam wszyscy pomogą, ale oczywiście pamiętajcie o naszych trollach orkonowych. Mamy ich kilka. Trzymajcie się ciepło, oczywiście jeżeli film Wam się podoba, koniecznie łapka w górę. I do zobaczenia. Hej!